Dawaj, dawaj. Samo się nie zrobi.
Siemanko kochani, witam was bardzo serdecznie. Niestety bez mikrofonu, bo Mariolka go jeszcze nie podpiął, natomiast e, dojechaliśmy na Drift Strefę na O D T J Tomaszowo. E, jesteśmy po briefingu, jak widzicie rozstawieni, fura się grzeje i za chwilę przebieram się, wskakuję w kombinezon i jedziemy robić pierwsze przejazdy na tym torze, bo jeszcze nigdy tutaj nie byliśmy, także nie mrugajcie, uważajcie i będzie się działo.
O.
Ja mam lepszy pomysł. Wyjedź B M ką, weź ją tutaj i podepniemy.
Wiecie, co to jest za odległość? To jest odległość, która dzieliła tego pana, co nagrywa, od piwa. <laughs>
Startujemy z tego miejsca, gdzie mniej więcej leży to jest torem. Jak chcecie rozgrzewkę, to tam jest asfalt. To na tym asfalcie i poza nim można sobie rozgrzeć.
Słuchajcie, e, niestety mieliśmy się już teraz znowu przejechać, kolejny przejazd na trasie zrobić e, i wyjechaliśmy na pięciu cylindrach. E, tak mi się wydawało, że on chodzi na pięć cylindrów. Zrobiliśmy dosłownie kółko tutaj, jakbyście zobaczyli, takie mamy miejsce do grzania opon. E, nawet nie zakręciłem bąka, tylko mówię, nie, dobra, chodzi na pięć cylindrów, nic nie pomogło. E, zgaszenie, odpalenie, wiecie jak to jest, zresetować router, nie? E, I zatrzymaliśmy się tutaj pod namiotem, a cewka zaczęła płonąć, po prostu zaczęła płonąć. Jest gorąco jak cholera, wymieniamy cewkę, mam nadzieję, że to jest tylko i wyłącznie awaria cewki, a nie jakiegoś zasilania. No ale to za chwileczkę się dowiemy. No mam nadzieję, że nie wyklucza nas to z dalszej walki, bo dopiero początek treningu.
Ha, ha, ha.
Zimne?
Nie, ciepłe. E, przejdzie. No dobrze.
O! Przepraszam! Sorry!
Co żeś zrobił?
No tak to jest, jak się nie ma spotera niestety, bo dzisiaj Adama nam brakuje. E, chłopacy nie mają aż takiego doświadczenia e, i muszę sam badać sobie granice toru, e, żeby wyczuć, jak szeroko jest. Niestety teraz było troszeczkę za szeroko, e, zgarnęliśmy opony, e, natomiast przejazdu nie przerwaliśmy, przejechaliśmy cały przejazd, tylko z, e, zahaczyliśmy opony i zrzuciliśmy wydech, także Dawid dzielnie teraz składa to z powrotem. Wrócimy do warsztatu, e, zrobimy na nowo mocowania i będziemy jeździć dalej, a teraz nie ma na to czasu i trzeba walczyć, trenować do jutrzejszych kwalifikacji.
W tym samochodzie to się nawrócić można nawet.
Wow, jak oceniasz?
Ej, nie, wiecie co, tak pierwszy rzut oka, jak ma być szczery, ten, e, nie wiem, hotel Kardamon wyglądał tak z zewnątrz, no trochę nieciekawie, nie?
Jak łódź Bałuty.
Natomiast e, okolica też taka, no powiedziałbym, nie napawająca nas optymizmem. Natomiast wyszliśmy i jak za te pieniążki, które e, zapłaciliśmy tutaj, bo to było chyba sześćset czterdzieści albo sześćset osiemdziesiąt złotych za cztery osoby, za e, dwie nocki. To nie ma, wydaje mi się, tragedii.
No nie ma lipy tutaj, jak chodzę jak po chmurce tutaj, jest tak miękka podłoga.
Jest ładnie. Tak, jest faktycznie spoko.
Cukierki były komplementarne do pokoju, kieszenie są już pełne.
Nawet jest klimatyzacja.
W dniu dzisiejszym będziemy pakować się do domu. Jak nie przejdziemy kwalifikacji. <laughs>
Witamy wszystkich zawodników i zawodniczki. Ja się nazywam Mariusz Górecki, jestem prezesem stowarzyszenia.
Ja się nazywam Paweł Daniel, wiceprezesem stowarzyszenia.
Paweł przedstawi sędziów.
Karol Jabłoński, licencjonowany sędzia F I A. Kajetan Wytyna, doświadczony kierowca i jako sędzia również.
Czyli trasa. Samego układu trasy w ogóle nie zmieniliśmy. Zmieniliśmy tylko miejsce, gdzie są zony i zony są dużo mniejsze niż były wyrysowane wcześniej, bo były olbrzymie. Jakby ktoś z Was w nie nie trafił wcześniej, to naprawdę ciężko było w nie nie trafić. Także teraz są zrobione po Bożemu, a i zaczniemy może od samego startu.
Dzień dobry. Dzień drugi wieczny.
Siema, siema, tak, zaczynamy dzień drugi. E, jeszcze nie jeździliśmy, jesteśmy po briefingu, teraz jeździ klasa Open. E, od dziesiątej trzydzieści zaczyna klasa Pro, czyli nasza. Lecimy parki, dzisiaj już w zasadzie wyłącznie parki. E, Dawid pojechał sprawdzić auto, bo troszeczkę nas ciągnie w lewą stronę, e, nie wiedzieć dlaczego. Mimo to, że luzów nie ma, coś, coś poszło nie tak. E, I co? I zaczynamy jeździć. Ja się za chwilę przebieram. Zimno jest jak cholera, wieje wiatr, e, no tak nieprzyjemne warunki. Natomiast atmosfera jest gorąca. Mam nadzieję, że coś tego będzie. Dzisiaj już sędziowie ustawili zony w taki sposób, jak być powinny e, na zawodach. E, nie są to proste miejsca do zon, ale są do złapania. Wiem, że będę już wiem, z którym będę miał problem, gdzie będę musiał poćwiczyć z tym e, łapaniem zon, natomiast jest to do zrobienia. No i co? Za chwilę pewnie zobaczycie, jak wyjeżdżamy już upalać. Dawaj. Góra. Dawaj górę.
Najważniejsze, że spełnia wszystkie potrzebne funkcje. Czasami
Flipper pospawałem tu, nie? A nie, jak nowe.
Ej, ty się z powołaniem minąłeś.
Nie, robiłem w kostce brukowej. <laughs>